Dragon Age Veilguard sprzedaje się gorzej niż Star Wars Outlaws? No, ciekawe, cóż może być tego przyczyną.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Pamiętacie może, jak Disney udowadniał w przypadku takiego wielkiego serialu jak Akolita, że to jest super hit i się w ogóle dobrze sprzedaje i ludzie chcą to oglądać, a potem skasował całość po pierwszym sezonie, no bo jednak tak kolorowo nie było. Albo Amazon, jak mówił, ile minut po prostu jest oglądany Pierścienie Władzy, jak to jest naprawdę dobrze przyjęta produkcja, jak się świetnie sprzedaje. Pewnie doskonale pamiętacie i doskonale wiecie, jak te seriale oba wyglądały. No ale jak się okazuje, w przypadku nowego Dragon Age'a takich pochwał nie ma. BioWare, czyli studio odpowiedzialne za ten tytuł, milczy. Nie ma żadnego chwalenia się po social mediach, nie ma opowiadania w wywiadach czy wpisach na Twitterze, teraz Xie, że wow, ludzie kupują, szaleństwo, tyle i tyle kopii się sprzedało, tyle osób gra naraz. No, tego nie ma.
Co za przypadek.
A mogłoby się wydawać, że skoro jest bardzo dobrze, albo przynajmniej dobrze, przynajmniej dobrze, w sensie jest tak, taki średni wynik osiągnięty, to mogliby przykładowo powiedzieć, nie wiem, sprzedało się pięć milionów kopii, jest super sukces, ale może być jeszcze lepiej, prawda, jakby coś w tym stylu. No tymczasem nie dostajemy takich informacji, nie, nie dostajemy na przykład jakichś liczb, które pochodziły właśnie ze studia, no, które włożyło sporo pracy, sporo kasy yy, i mocno promowało ten tytuł. A wiecie, taki Anthem sprzed kilku lat yy, sprzedał się w dwóch milionach kopii, a przecież to była gra no, okrutnie słaba, więc chyba Dragon Age, ten nowy, ten super Dragon Age, no nie mógł sprzedać się gorzej. Prawda? Ale okazuje się, że jednak może być gorzej, bo jak wynika z informacji, do których dotarł Endymion, jeden z, ze znanych youtuberów, który wcześniej też podawał takie insiderskie e, informacje o grze wprost ze studia, gra sprzedała się w około pięciuset tysiącach egzemplarzy, co jeśli wziąć pod uwagę kasę, jaką tam włożono, promocję, naprawdę duże, popularne uniwersum, z którego już wcześniej mieliśmy gry i to całkiem niezłe, no poza jedną oczywiście, i dużą rzeszę fanów na całym świecie. No, to nie jest przypadkowa seria, to nie jest przypadkowy tytuł, tylko naprawdę potężna rzecz. No to jeśli tu mamy około pół miliona sprzedanych kopii w pierwszym tygodniu, no to to jest wynik absolutnie żenujący. Informacje pochodzą z tego samego źródła, z którego liczby o zamówieniach przedpremierowych Dragon Age'a. Zgodnie z nimi preorderów było jeszcze mniej niż początkowo sądzono. W ostatnim materiale mówiłem, że łączna liczba zamówień przedpremierowych na wszystkich platformach wyniosła około stu piętnastu tysięcy zarówno w wersji cyfrowej, jak i fizycznej. Z nowych informacji, które przekazało mi moje źródło, wynika, że liczba ta mogła być zawyżona. Ludzie z E A twierdzą, że przed premierą liczba preorderów wyniosła od siedemdziesięciu do maksymalnie siedemdziesięciu pięciu tysięcy, co nie jest dobrym wynikiem. Po czym dodał: w sumie powiedziano mi, że Veilguard mógł sprzedać się do tej pory w przedziale około pięciuset tysięcy kopii, co może brzmieć dobrze dla niektórych, ale jest całkowicie fatalne, jeśli chodzi o grę z tej właśnie półki. I co ciekawe, biorąc właśnie te liczby, nowy Dragon Age wypada jeszcze gorzej niż Star Wars Outlaws, o czym mówiłem na samym początku. I okej, ten nowy, nowy produkt ze stajni Gwiezdnych Wojen, to, to nie była gra jakaś turbo koszmarna, ona była po prostu kiepska, no tam się raz fabularnie niewiele, niewiele dzieje. Dwa, że liczba błędów, jakie tam w tej grze wyskakują, no też jest przepotężna. I jak na grę triple A, no to już jest przesada, szczególnie jak na grę, za którą musimy na premierę zapłacić około trzech stów. Wydaje mi się, że to jest kompletny brak szacunku dla fanów, dla graczy i jednak dowód na to, że nieudolna ekipa stała tam u sterów. Ale nawet jeśli to wszystko przyjąć, no to ten Star Wars Outlaws sprzedał się w około milionie kopii, więc raz tyle, ile nowy Dragon Age. Ba, no to jednak wcale nie wszystko, bo jak się okazało, tuż po premierze studio musiało się liczyć z mnóstwem zwrotów. Ludzie zobaczyli, co to jest i co im tam się serwuje, jak ta gra wygląda i zaczęli masowo tą grę zwracać. Dlaczego? No, są dwa materiały o tym wszystkim na kanale, jak to tam wyglądało, co tam możemy znaleźć. Nie będziemy się powtarzać, ale jeśli jesteście chętni, możecie sobie nasze materiały znaleźć, obejrzeć. Ale myślę, że akurat większość z Was doskonale wie, co tam się w tej grze od Janie Pawliło. Mamy również info dotyczące zwrotów. Z tego, co się dowiedziałem, gra ma ich już przynajmniej trzydzieści tysięcy w ostatnich kilku dniach. To nie jest zbyt dobra informacja dla gry, która sprzedała się w formacie zaledwie pół miliona. No a obrazu kompromitacji dopełnia jakby ten pik, jeśli chodzi o graczy jednocześnie będących w grze e, na Steamie, bo jak się okazało, gra nie przekroczyła stu tysięcy, a takie były założenia, żeby tą stówkę zrobić tam w maksymalnym momencie po premierze było osiemdziesiąt dziewięć tysięcy osób. No a teraz to w ogóle już gra w tych chartsach Steamowych poleciała na łeb na szyję. Z tego samego źródła wiem, że kierownictwo BioWare wierzyło, że gra przekroczy sto tysięcy jednoczesnych graczy na Steamie podczas premiery. Oczywiście tak się nie stało, osiągnęła tylko osiemdziesiąt dziewięć tysięcy i od tego czasu jedynie spada. Ogólnie rzecz biorąc, Veilguard nie jest sukcesem komercyjnym, musiałby sprzedać się w okolicach od czterech do pięciu milionów egzemplarzy, aby przynieść przynajmniej jakikolwiek zysk. Jak widzimy, szanse na to są znikome. No cóż, być może gdyby tam skupiono się na chęci opowiedzenia dobrej historii i dostarczenia jakościowego produktu, bo na końcu wszystkich rachunków to jest właśnie najważniejsze. Gracz wykłada kasę i to wcale nie małą i chce otrzymać dobry produkt. Gra musi być dopracowana, fabularnie musi być po prostu żyleta, e, musi dobrze bawić, musi wciągać swoją fabułą. No ale jak widać, BioWare w nowym Dragon Age'u postawił akcenty na zupełnie inne tematy.
A kto powiedział, że to był przypadek?
I tak szczerze powiedziawszy, zastanawiam się, jak wyglądała dyskusja, taka burza mózgów osób, które były odpowiedzialne za to, za tą grę, za jej promocję, za to, co tam ma się znaleźć i kto, jak to wymyślili sobie, że stwierdzili, że hej, wow, zaimki, binarność, inkluzywność, różnorodność, no to to jest to, czego gracze absolutnie w grach oczekują. To, to za to płacą właśnie ciężkie pieniądze, tak? Za to preordery zamawiają jeszcze na długo przed premierą, bo właśnie na to liczą, że takie tematy będą na pierwszym planie, że właśnie o tym wszystkim będzie się gadało. Tam fabuła, nieważne, świat się wali, świat się kończy, jakaś magia, smoki, alchemia, co tam tylko można sobie wymyślić. Nie, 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 tutaj jak zwrócisz się do postaci yy, z gry nie tym zaimkiem, który trzeba, to za karę musisz robić pompki, prawda? I to nie jest żart. No ale jak się okazało, to jednak nie tędy droga. I to mnie trochę dziwi, a właściwie nie, to mnie nie dziwi, ale w odniesieniu do gier, które mieliśmy w przeszłości, no przecież Mass Effecty, tam też były wątki romansów homoseksualnych. Czy to komukolwiek przeszkadzało? Nie! Bo gra była świetna, gra była fantastyczna, gra po prostu oddawała tyle emocji, tyle możliwości, że to gdzieś tam było, no i co z tego, nieważne. Nowy Baldur's Gate, że w ogóle poruszymy świeższy temat i bliższy jakby koszula ciału, bo to trochę gry pokrewne, jakby tak spojrzeć na Baldursa i na nowego Dragon Age'a, to powiedzmy, że idzie to na jakiejś jednej półce postawić, prawda? Ale cóż z tego? No w Baldur's Gate też te wątki były, też się o tym mówiło, tylko to bez znaczenia, bo gra nie była tym sprzedawana. Gra była sprzedawana tym, że jest świetna fabuła, dobrze napisane postacie, wciągająca rozgrywka, Plus oczywiście sama gra była dopracowana, więc to też jest jakby inny temat i nie proponowała takiej infantylnej, prostej rozgrywki i dialogów dla dwunasto-, trzynasto- czy czternastolatków, co niestety w Dragon Age'u nowym jest, więc wydaje mi się, że jest sposób na znalezienie tego balansu, ale jeśli chce się sprzedawać grę właśnie tymi rzeczami woke, powiedzmy, tą całą inkluzywnością i, i, i tymi tematami, to jest najważniejsze, no to sorry, ale trzeba ponosić tego koszty, bo jak widać gracze tego nie chcą i tego nie oczekują. No ale wnioski oczywiście każdy może wyciągnąć sam. No skoro dla studia e, to był dobry pomysł i taktyka dobra marketingowo-sprzedażowa, to nie chciałbym poznać osób, które tam za ten departament e, odpowiadają, bo ewidentnie nie znają się na swojej, na swoim fachu i nie wiedzą, do kogo targetują ten swój produkt. Spoko, okej, nie moja kasa, więc nie będę się przejmował, aczkolwiek jeśli pojawia się zły produkt i to z serii, którą no, na, nawet lubiłem, w sensie nie byłem strasznym fanem, nie byłem jakimś e, takim hardkorowym w ogóle e, fanem Dragon Age'a, ale grałem i pamiętam, że pierwsze dwie części poza Inkwizycją były, e, były bardzo dobre i miały fajny klimat i oferowały naprawdę taki fantasy świat, w którym można się było zanurzyć. A teraz zanurzymy się w co? W historię, którą proponują nam wszelkiej maści aktywiści, ale jeśli sobie porównamy stare BioWare i to nowe BioWare, jacy ludzie tam pracują i kto odpowiada za te tematy, to naprawdę zaskoczenie jest żadne. No i to w tym materiale wszystko. Dajcie znać, co wy myślicie o tym temacie. Eee, czy czekacie na dobre gry? Bo to wcale nie jest takie trudne wbrew pozorom, co przykład Baldursa z ubiegłego roku udowodnił, czy nie wiem, Hogwarts Legacy, czy jeszcze dziesiątek, setek naprawdę fajnych, dobrych gier, gdzie najważniejsza jest jakość, szacunek dla odbiorcy i dostarczenie dobrej fabuły. Bo mam wrażenie, że jednak coraz częściej się o tym zapomina, ale na szczęście nie wszyscy. A teraz już się z wami żegnam, zapraszam na kolejne materiały. No i do zobaczenia.